Ja chciałbym Państwa poinformować w kilku zdaniach o tym, jakie są zamierzenia sponsora strategicznego klubu, czyli grupy kapitałowej skupionej wokół firm Farmutilu. Chciałbym przypomnieć, że firmy, które w ramach tej grupy kapitałowej sponsorują Pilskie Towarzystwo Piłki Siatkowej, to jest firma Z R P Farmutil H S S A z siedzibą w Śmiłowie. Druga firma to są zakłady drobiarskie spółka z o o z siedzibą w Koziegłowach i trzecia firma to są zakłady Eumit Łuków S A z siedzibą w Łukowie Podlaskim. Wszystkie te trzy firmy działają w branży przetwórstwa mięsnego. To znaczy firma ze Śmiłowa i z Łukowa to są zakłady mięsne, natomiast firma z Koziegłów to są zakłady drobiarskie. Jeżeli chodzi o nasze zaangażowanie w pierwszoligową drużynę siatkówki, to umowa, jaką zawarliśmy jako firma z Pilskim Towarzystwem Piłki Siatkowej, została zawarta na okres dwuletni i chciałbym jeszcze raz tutaj podkreślić, podkreślam to przy każdej okazji, że umowa ta zostanie dotrzymana. Wywiązujemy się w stu procentach z wszystkich zapisów tej umowy, a nawet, co chciałbym podkreślić, zamierzamy jak gdyby troszeczkę poza zakres tej umowy wykraczać w pewnych momentach, jeżeli zajdzie taka potrzeba. W zależności od doraźnych tam potrzeb będą pewnie takie sytuacje, że, że będzie pomoc firmy potrzebna i my jesteśmy tutaj na wszelkie sugestie ze strony klubu otwarci. Przy okazji chciałbym poinformować Państwa, że współpracujemy również z kibicami. Kibice założyli w tym roku stowarzyszenie, działają już w formie stowarzyszenia i również taką współpracę tutaj nawiązaliśmy. To się ogranicza niekiedy do zwykłych takich czynności typu użyczenie autobusu, pomoc w przejazdach i tak dalej, ale tą współpracę też będziemy rozwijać, bo uważamy, że warto inwestować, że tak mogę powiedzieć, już też w fanów siatkówki, już nie tylko w sam klub, ale w całą też i otoczkę.